Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Jest to kolejny nietypowy odcinek, tak jak poprzedni. Chcę wam opowiedzieć kilka rzeczy. A więc od czasów bety jeden dziewięć Pre-Release dwa Minecraft powrócił do moich łask, co oznacza tyle, że będą się pojawiały kolejne odcinki. Nie wiem, czy was to cieszy, czy też nie. No jednak e, ja powracam do nagrywania filmów. Nie ma już takich crashy. E, po prostu twórcy wzięli się ostro chyba do roboty, kiedy... No właśnie, niezadowolenie graczy rosło. Pomiędzy betą jeden osiem a jeden siedem było bardzo dużo, był bardzo długi okres czasu, a pomiędzy, jak wi-, pomiędzy betą jeden osiem a pre-release jeden dziewięć mm, czekaliśmy chyba około tygodnia, albo około dwóch tygodni, a więc stosunkowo niewiele. Zresztą dodali dużo różnych fajnych rzeczy, na przykład rozmnażanie zwierzątek, to, że płotki łączą się z sąsiednimi blokami, chociaż to nie jest takie wspaniałe, bo jak widzicie, mm, paskudnie to wygląda w niektórych momentach. E, coś takiego również dodali, że lawa nam kapie z sufitu. O, tam to widać. Nie wiem tylko, czy przez szkło to działa, czy przez wszystkie bloki. Jeśli przez wszystkie, łatwo będzie wykryć lawę nad nami. E, no właśnie, ale dość o Minecrafcie. Przejdziemy się teraz po moim nowym projekcie, jakim jest Park Monumentów. I ja Wam opowiem o pewnym turnieju, który zamierzam zorganizować. A więc na czym turniej będzie polegał? Będzie polegał na tym, że zgłaszacie się do jednej z wybranych gier. Tych są trzy: Black Ops, League of Legends lub też World of Tanks. Wszystko zależy od tego, w czym macie ochotę wziąć udział. Możecie również w dwóch, mi to nie przeszkadza. Po prostu zależnie od liczby uczestników wybiorę jedną lub dwie gry. Nie wybiorę trzech. Chciałbym wybrać jedną w zasadzie. Praktycznie nie mam nagród. Chociaż może zrobimy jakąś dogrywkę później. A to o tym za chwilę. No i właśnie, na czym konkurs będzie polegał? Będzie polegał na po prostu graniu jeden na jeden lub w przypadku League of Legends trzy na trzy. W World of Tanks można również grać oczywiście dwa na dwa. No i wygrana osoba w finale zmierzy się ze mną i z moją drużyną. Oczywiście to będzie taki bonus, bo i tak jeśli przejdzie aż do finału tego ze mną, wcześniej wygra wszystkie inne pojedynki, no to automatycznie dostanie główną nagrodę. Co jest główną nagrodą? Do wyboru będą, będzie jedna z dwóch rzeczy. Po pierwsze będzie to gra, jaką jest Wiedźmin jedynka, edycja kolekcjonerska.
Jest używa, używana była przeze mnie. Mam nadzieję, że to w niczym nie przeszkadza. Kod, który jest potrzebny do aktywacji, jest nieużyty. Z tym, że jest on trochę nieczytelny, ale nadal, jeśli komuś się uda, może odczytać to, co jest tam napisane. A taki zamiennik dla tej gry to będzie możliwość nagrania ze mną jednego odcinka z Minecrafta lub dowolnie innej e, lub innej gry, ale to już e, ustalimy ze zwycięzcą, jeśli oczywiście będzie chciał ze mną nagrać odcinek zamiast wziąć grę. Z tym, że jeszcze jest taki mały haczyk, że za przesyłkę gry będziecie musieli zapłacić wy, czyli osoba, która zechce ją otrzymać. No i co musicie zrobić, żeby wziąć udział? Po pierwsze musicie być moimi subskrybentami, moimi widzami, a więc e, zgłoszenia swoje wysy- wysyłacie mi na mail waaldigam małpa g kropka p l. Jeszcze podam tę e, nazwę mojego maila w opisie. I co w mailu musi się znaleźć? Po pierwsze nazwa użytkownika na YouTubie. Po prostu jeśli zobaczę, że nazwa użytkownika, nazwy użytkownika nie ma w moich subskry-, w moich e, widzach takiej nazwy, no to nie dopuszczę takiej osoby do konkursu. To chyba proste. E, po drugie, musicie tam również podać mi, w jakiej grze chcecie wziąć udział i czy to, jeśli wybierzecie World of Tanks, napiszcie mi, czy chcecie brać udział jako pluton, czyli osoby dwie, czy też jako osoba indywidualna. To samo w LoLu. Jeśli e, na, wybierzecie LoLa, napiszcie mi, czy chcecie grać sami, czy też w drużynie trzech osób. W LoLu dwie, dwie osoby na dwie to się nie opłaca, trzy na trzy za to już jest bardziej atrakcyjne. E, no właśnie, co jeszcze musicie mi podać? Musicie mi podać numer G G oraz mniej więcej w jakich godzinach mogę Was zastać. E, ja po liczbie zgłoszeń macie na to, powiedzmy sobie, tydzień. Do niedzieli w październiku. Nie wiem, który to będzie. Dzisiaj jest trzydziesty, a więc za siedem dni, za siedem dni w piątek napiszę, podzielę się z Wami tym, co udało mi się ustalić, czyli jaką grę, z jakiej gry będzie turniej, kto bierze w nim udział. Oczywiście jeśli już im więcej osób na daną grę zagłosuje, tym większe prawdopodobieństwo, że to właśnie ją wybiorę. Bo właśnie to wszystko będzie polegało od liczby osób, które zechcą wziąć udział w danej grze. Czyli na przykład na, powiedzmy około trzydziestu, trzydziestu osób chce brać udział w turnieju LoLa, a dziesięć w turnieju WOTA, no to chyba wiadomo, że zorganizuję tylko turniej LoLa. Jeśli jednak będą dwie, mm, podobne liczby, no to wtedy możliwe, że stworzę turniej z dwóch gier. Jednak trzy to już jest dla mnie za dużo. Yy, no właśnie, na czym to będzie polegało? Po prostu zrobię tabelkę. Yy, grupy porobię najpierw, yy, następnie yy, będę podawał na specjalnie stworzonej stronie, kto, z kim i kiedy gra. Ja myślę, że to taki chyba mm, atrakcyjny konkurs. Możecie się zmierzyć z innymi, zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Czasem również będę chciał pokazywać ten turniej na moim kanale, czyli po prostu będę komentował. Wchodził z wami do gry, patrzcie, jak gracie i wszystko umieszczał tutaj na YouTubie u mnie. Jeśli oglądacie Wązia, to chyba mniej więcej macie pojęcie, o czym mówię, bo on tam stworzył sobie serię Liga Upośledzonych Dżentelmenów. U mnie to będzie trochę wyglądało inaczej, no ale takie ogólne rozeznanie macie. No i cóż, to chyba wszystko. Pamiętajcie, że możecie wziąć, zgłosić swój udział nie tylko w jednej grze, lecz w dowolnej ich liczbie. Przypominam, są to trzy gry: League of Legends, Black Ops lub World of Tanks. A, jeszcze taka jedna informacja. Niektórzy z Was pewnie wiedzą i zaglądają na mój drugi kanał LetsCraft, LetscraftPL. I zresztą link do kanału macie w polecanych kanałach u mnie. Zachęcam Was do zaglądnięcia tam. I co ja właściwie tam robię? Tam przedstawiam mody różne do Minecrafta, między innymi samoloty, WizardCraft czy Too Many Items. Ostatnio zaczęły się pojawiać inne, bardzo, bardzo takie specyficzne mody, bardzo mi się podobające. No i o co mi chodzi? Chodzi o to, że na koncie LetscraftPL dostałem zaproszenie do partnerstwa na YouTubie, a więc kiedy wy klikacie w reklamę, ja dostaję pieniądze. Nie, nie są to jakieś duże, duże sumy, ale powiem wam tak, jeśli będziecie wchodzić, klikać, to po pewnym czasie zrobię kolejny konkurs z możliwością wygrania klucza do Minecrafta. I nie będzie to jakiś konkurs polegający, wiecie, na zbudowaniu czegoś i tak dalej. Będzie to raczej coś prostego, żeby każdy mógł wziąć w nim udział. Być może nawet turniej. I nie będą się liczyły tam umiejętności plastyczne, planowania przestrzennego, tylko właśnie umiejętności grania i tak dalej. Bo my jesteśmy graczami, a nie plastykami, wiadomo.
E, No i to chyba wszystko, tak więc pamiętajcie, klikając w, rek- w, rek- w reklamy na tym drugim koncie Letscraft kropka p l e, zwiększacie szanse na to, że pojawi się konkurs z Minecraftem w roli e, nagrody głównej. Jeszcze raz przypominam, mail waaldiigam małpa g kropka p l, wszystko macie w opisie, a ja się z wami żegnam. Cześć!